I'd pick up the pace if I were you, for Max's sake.
I hej, cześć, z MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym film na kanale. I w tym przypadku jest to poradnik do trybu zombie. W dzisiejszym poradniku będę wam pokazywał, jak zdobyć darmowy perk i oraz ciekawą broń, ponieważ zazwyczaj jest to dosyć, dosyć dobra broń. Jest to sekretny easter egg właśnie, który możecie wykonać na spawnie. Otóż po tym, jak już włączycie zasilanie, będziecie mieli właśnie możliwość zrobienia tego easter egga. Easter egg jest bardzo prosty, od razu powiem. To jest oczywiście poboczny easter egg, nie jest to main quest, więc powiedzmy nie wymaga sporo pracy. To są powiedzmy dwa proste kroki. Po pierwsze włączyć prąd, a drugie po prostu pójść do, do, do tej właśnie lokacji, którą widzicie na ekranie teraz. Podchodzicie na górę, wchodzicie tutaj właśnie i macie takiego małego jakby miśka, to jest bardziej królik. No i musicie na niego oczywiście mierzyć dobre siedem sekund, aż us-, usłyszycie taki specyficzny głos. Ten dźwięk powinien was przestraszyć, lecz powiedzmy uważajcie po prostu po pierwsze na zombiaka, ponieważ jest to powiedzmy rzecz, która, przy której łatwo zginąć, ponieważ jest taki mały glitch na, na tą chwilę w grze, gdzie w pewnym momencie nie możecie się ruszyć, gdy ta animacja trwa tego miśka i generalnie możecie zginąć, więc uwaga na to. A więc upewnijcie się, że nie macie wkoło żadnego zombiaka, robicie to ponownie, czyli przytrzymujecie siedem sekund, no i co, czekacie właśnie aż się stanie to, co ma się stać, czyli... Tak, potem traficie do mrocznego iteru, tak jak w sumie mogliście się spodziewać, potem oczywiście portalu. Gdy ja po raz pierwszy tutaj trafiłem, dosłownie się przestraszyłem, dosłownie zesrałem się, jeden z was powiedział mi o tym easter eggu i w sumie ja do was robię ten poradnik, jak go zrobić. Fajne są nowe nagrody, lecz tutaj powiedzmy w tej lokacji bardzo łatwo zginąć, także yy, powiedzmy priorytetyzujcie swój cel na zabijaniu właśnie tych, y, tych różowych królików, które y, jak widać są przy tych drzewkach, więc lokalizujecie je i strzelacie, są trzy takie. Generalnie nie skupiajcie się na mimikach, nie skupiajcie się na, na zombiakach, ponieważ po pierwsze jest tu bardzo łatwo zginąć, dosłownie tu nic nie widać, jest to najbardziej chyba creepy area ever, jaka była w zombiakach, co jest crazy, ponieważ nic nie widać. Zawsze dla randomów to fajnie zrobić, ponieważ jest zawsze taka ich reakcja taka, że zazwyczaj wszyscy tu giną, tak jest, <laughs> także jest to crazy easter egg, lecz jak już mówiłem, nie skupiajcie się na zombiakach, nie skupiajcie się na bossach, mimikach, które was gonią, po prostu biegajcie, szukajcie te trzy króliki, a gdy już właśnie je strzelicie, będziecie mieli właśnie oto tą skrzynię, która ma naprawdę bardzo dobre profity, ponieważ gdy otworzycie, macie stuprocentowego Jaggera, za każdym razem tak jak było no Die Machine oraz zazwyczaj to jest złota i złota broń slash fioletowa. I jest powiedzmy taka nieduża, a niewysoka, taka powiedzmy średnia szansa, że możecie otrzymać Wonder Weapon, czyli Ray K osiemdziesiąt cztery. Więc to jest cały easter egg, tak, tak naprawdę jest bardzo, bardzo prosty, możecie go robić w każdej grze, jakby ja preferuję robić go w każdej grze, ponieważ darmowy Jagger w grze w solo oraz w koopie powiedzmy jedna osoba nie musi kupić Jaggera, no i zawsze jakaś bardzo dobra broń, bardzo dobra pukawka, która powiedzmy jest no dosyć wysokiej jakości, także no. A więc to tyle, jeśli chodzi o ten poboczny easter egg. Dajcie znać, jak wam się podoba nowa mapa FireBaseZ na ten moment, powiedzmy już jesteśmy tydzień po premierze, no powiedzmy w miarę ochłonęliśmy i tak dalej, co nie? Także dajcie znać, oczywiście subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco z tymi wszystkimi innymi informacjami oraz poradnikami oraz zostaw łapę w górę i pytanie w sumie do was, E, czy byście chcieli widzieć full easter egg, poradnik do właśnie głównego easter egga? E, jakby tutaj, jakby pytam tak ogólnie, ponieważ jakby ja zakładałem, że nie będę go robił, lecz jakby jeżeli będzie wystarczalna ilość osób oraz komentarzy, które chcą zobaczyć ten właśnie poradnik, który powiedzmy pokazuje mniej więcej, jak zrobić ten cały easter egg, e, dajcie znać, powiedzmy nie obiecuję nic, ja tylko pytam i tak dalej, także jeżeli będzie dosyć duża liczba i powiedzmy to będzie dla mnie taka większa motywacja, postaram się zrobić go, ale tak czy inaczej nawet nie szybko, <laughs> ponieważ jest to powiedzmy sporo roboty, sporo nagrania tego wszystkiego i oraz zmontowania, wyjaśnienia wszystkich kroków. Jakby w dzisiejszych czasach zombiaków są te kroki w miarę proste i dosłownie jeden z, jedny, to jest jeden z najprostszych easter eggów na luzie, w porównaniu do powiedzmy kiedyś, gdzie easter eggi były skomplikowane i teraz dzisiaj ludzie mówią, że easter eggi są strasznie skomplikowane w Cold Warze i to jest w ogóle nieprawda, ponieważ kiedyś to powiedzmy, do, to kiedyś to było dopiero, nie? Dziś to powiedzmy generalnie te easter eggi są w miarę ogarnięte, także dajcie znać. No i co, to było wszystko na tym, także dzięki, no i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.
This is the only way.
Really? Tell me, Doctor, which is your better eye?